Dzień dobry, witam serdecznie, z tej strony WojSIM, a to jest kolejne spotkanie z grą Workers and Resources Soviet Republic. No i moi drodzy, no budują się tutaj, budują się cały czas. No ta przepompownia jest gotowa w bodajże 30%. Jak ten pojazd, no trochę tych chemikaliów ma, ale niewiele. Mam nadzieję, że w końcu nadejdzie taki moment, że będzie ich więcej. Aczkolwiek nie zmienia to faktu, że tutaj się nam wszystko to buduje. No ale nie oszukujmy się, że no te 4-5 bloków to będzie za mało, żeby obsłużyć całą tamtą strefę uranową. Więc dzisiaj chciałbym zająć się na pewno tymi blokami po tej stronie, no i być może w końcu uda się tutaj to tak w pełni odpalić, no bo na razie mamy taki jeden blok, do którego oni się wprowadzili, ale po prostu zadowolenie mają na niskim poziomie, bo nie mają wody pitnej. A wody pitnej nie mają, bo tu jeszcze nie ma przepompowni, bo już wszystko pod ziemią gotowe jest, tylko jeszcze została nam ta przepompownia, a do tej przepompowni brakuje stali, a ja nie wiem, czy mamy jakichś robotników, którzy obecnie stal produkują, no niby mamy, ale to cały czas idzie na budowę i to widzicie, jak to działa. A teraz on na przykład jedzie budować jakiś blok z wielkiej płyty, no. Więc to tak lipnie trochę działa, o ten pociąg też chyba przyjedzie i nie wiem, co on weźmie tej stali, na pusto pojedzie praktycznie, no bo jak widzicie, no to po prostu nie działa za bardzo, tak? No po prostu nie działa, no bo oni za wiele tej stali nie mają, w sensie coś tu niby biorą, bo jak widać oni tej stali nie potrzebują dużo, tylko chyba tak po troszku ją przyjeżdżają brać, nie wiadomo w sumie po co. No ale coś tutaj stali powstaje, może nie jest jakoś super dużo, bo widzę, że teraz w ogóle brakuje węgla. To jest też genialne, że tego węgla cały czas tutaj nam brakuje. Aha, jego brakuje, bo po prostu nie ma ludzi do pracy, no faktycznie super. Ten na przykład ma 98, no to oni powinni akurat zdążyć dojechać. Ten ma 86, którzy też powinni zdążyć, więc może zaraz sytuacja z tym węglem się trochę poprawi i będzie go więcej. Dobra, ale dzisiaj chcę się jednak skupić na tym osiedlu, żeby je jakoś tutaj wybudować. No i myślę, że co? Czy takie dwie główne drogi będziemy robić? No ja myślę, że tutaj też możemy zrobić takie dwie główne drogi. Czyli co? Jedna by sobie biegła, tylko tu możemy je zrobić dosyć blisko tego, czyli jedna na przykład biegłaby sobie tak, druga biegłaby sobie tak. No i teraz jedziemy sobie dalej, aż do tego miejsca, tylko fajnie byłoby przejechać prosto ile się da, no i dopiero teraz tak naprawdę tu by można było podjechać. Plus pamiętajmy o tym, żeby też połączyć w razie to tą stację, żeby też do niej było jakiekolwiek dojście. Z tym idziemy równolegle do pewnego momentu, potem możemy z tym też troszkę sobie gdzieś tam odejść. No i potem, no na pewno jest coś takiego, tego nie chcemy absolutnie. Kasuj się. Chcemy potem coś na przykład takiego, czekaj, to gdzie równoległe jakieś czy coś, czekajcie, bo my wychodzimy stąd, to będzie jakoś tutaj, no dobra. Tu powstaje coś takiego, no i wtedy ta druga droga by powstała sobie jakoś tutaj, a to możemy połączyć z tym, niech będzie. No i teraz co, tak naprawdę tutaj jest gdziekolwiek sens to prowadzić, no bo my tu za bardzo nigdzie nie dojdziemy, w sensie no teoretycznie, no to możemy sobie z tej obwodnicy wyjść, no bo chyba z tej obwodnicy możemy sobie tutaj, myślę, tak wyjść.
Czyli będzie po prostu taki tutaj wyjazd. Może być tak, chociaż wiecie co, ja bym to jeszcze zrobił, żeby tu nie było aż tyle tych skrzyżowań. To ja bym to sobie przebudował, żeby to jakby było jako wjazd taki dodatkowy tutaj, o, na przykład na takim łuku byśmy sobie tu wjeżdżali, a to będzie po prostu główny wjazd na to osiedle, ale nie coś takiego. Czymś takim bym chciał pojechać. Drugiej drogi myślę, że bym tutaj nie robił, czyli zrobilibyśmy sobie coś takiego i po prostu jakieś tutaj na przykład wpięcie w to. O, na przykład w tym miejscu i tu by był taki podjazd do tego, a tutaj byśmy sobie to zrobili jakoś, czekajcie. O, coś na przykład takiego byśmy sobie zrobili i docelowo byśmy się pozbyli po prostu tego kawałeczka. Dobra, niech oni sobie to już jak najbardziej budują, tylko jeszcze sobie przypiszmy tutaj te wszystkie budowy do po prostu do biur budowy, żeby to już się było w stanie budować. Widzę, że tutaj będą mieli z których to budować, więc nie powinno być problemu, że oni tego nie wybudują. Więc to powinno nam jak najbardziej działać. No i to tak naprawdę będzie taka główna droga przez to osiedle. Oczywiście to też możemy sobie podłączyć. Możemy to też podłączyć do tej obwodnicy, czyli możemy po prostu z tym zjechać jakoś tak. Nie będę celowo tego łączył do tej drugiej strony, no bo jednak ma być ta obwodnica, więc ma być to taka droga dosyć szybka, więc będziemy to po prostu łączyć tylko z jednej strony, a jak chcą z drugiej, to muszą sobie niestety zawrócić albo poradzić jakoś inaczej. Natomiast no teraz na pewno chciałbym tutaj stawiać więcej tych bloków. Tylko pytanie brzmi, czy my tu będziemy mieli zasięg wody? Będziemy mieli zasięg wody tak naprawdę do końca, tak? Czyli no z tej strony już nie, ale tutaj myślę, że gdzie głównie bym chciał to stawiać, to będziemy mieli ten zasięg. Czy będziemy mieli na przykład zasięg do sklepów, to zaraz sprawdzimy. No myślę, że jak powinniśmy raczej mieć, a jak nie będziemy mieli, to najwyżej tu jakieś się przejście zrobi. Bo myślę, że przejście też właśnie już możemy sobie od razu zaplanować, czyli przejście byśmy sobie zrobili jakoś tak, no i potem na przykład jakoś tutaj byśmy sobie też takie przejście dodatkowe zrobili, to też się niech od razu rozpocznie już ta budowa, proszę bardzo, sobie to od razu tu wszystko już przypiszę, żeby nie było potem komplikacji żadnych. No i teraz możemy sobie zacząć planować te bloki. Ja bym tutaj szedł może bardziej w te średnie. Chyba że może czekajcie, mamy tu jakieś takie bardziej trochę jednak pojemne, na przykład z tych dużych, czekajcie. No z tych dużych na przykład fajne byłyby te, to może takie, chociaż te mają te drogi, które mi się tak nie do końca podobają. Tu mamy niby 84%, to jest takie trochę duże, o, to by było fajne. Niby 80% jakość mieszkań, no ale na razie zadowolenie mamy dosyć wysokie, nie ma właściwie żadnych problemów w mieście, tam poza przestępczością. O właśnie, a propos przestępczości, czy my tu mamy jakiś komisariat? Mamy, ale komisariat jest obecnie bez radiowozu, więc fajnie by było, żeby on jednak te radiowozy posiadał, dzięki czemu oni będą mogli pracować. Faktycznie, czasowo jeszcze nie mamy wody pitnej, ale to dosłownie czasowo, ponieważ tutaj no, to się tam coraz szybciej będzie budowało. Jak tylko będzie ta stal, no to to już będzie... Więc no, muszę po prostu chwilę jeszcze wytrzymać. Natomiast my wróćmy do tych budynków. Ja chciałem to stawiać, chyba nie to do końca, ale to też możemy postawić. Tylko że na pewno nie chciałbym tego tak po prostu do drogi, tylko ja bym to sobie ustawiał tak bardziej z tyłu, czyli na przykład weźmy to sobie tutaj, o, taki na przykład budynek gdzieś tam na zakończenie tego, proszę bardzo.
I to byśmy zrobili teraz jakoś na przykład w ten sposób. Przeszlibyśmy sobie z taką ścieżką, tylko właśnie moje pytanie brzmi, czy tutaj się zmieszczą jeszcze jakieś budynki, żeby to też miało tutaj sens. No niby się zmieszczą. Dobra, możemy zrobić taki, potem możemy zrobić na przykład taki drugi i możemy zrobić taki trzeci, a pomiędzy nimi jakieś ścieżki, jedną tutaj drogi też, żeby dało się tu jakoś podejść. Czyli na przykład coś takiego i coś takiego potem. Możemy to zrobić w miarę prosto, ok. No a tutaj co? Podeszlibyśmy jakoś tak, czy to by było jakieś takie skrzyżowanie? No ja myślę, że możemy tu zrobić takie skrzyżowanie po prostu. No i to jakoś sobie byśmy połączyli wszystko. Tak w miarę prosto, czyli to byśmy jakoś tu wygięli, to tutaj, no i to ostatnie byśmy podgięli, w sensie no, wygięlibyśmy bardziej w tę stronę, ok. Czyli niech tak to sobie będzie. No i teraz jeszcze możemy sobie więcej tutaj takich rzeczy dostawić, czyli możemy tak, więcej tych bloków. Raz, dwa, trzy i cztery. No cztery i nawet bym powiedział, że jeszcze piąty się tutaj zmieści, jak najbardziej. Nie będzie problemu, żeby tutaj piąty wszedł. Więc trochę tych bloków tutaj będzie, no nie oszukujmy się. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesiąty będzie jeszcze w tym miejscu, to na pewno już wiem. Dobra, dziesiąty na pewno będzie jeszcze w tym miejscu, więc to będzie. No myślę, że tu już dalej nic nie będę stawiał, to raczej będą takie drogi czysto już te takie dojazdowe gdzieś tam, no ale trochę tych bloków może, myślę, powstać. No i teraz może jeszcze byśmy na przykład coś wstawili. Na przykład jakąś taką kawiarnię chociaż, żeby oni też, wiecie, wszyscy nie musieli korzystać aż z usług tamtych rzeczy, tylko żeby też coś można było, na przykład takiego kawiarnia przy plaży. No do końca mi to nie pasuje, ale na przykład taka kawiarnia Delicja, no ona by tu, myślę, całkiem była dobrym pomysłem, więc możemy takie coś sobie tu jakoś ustawić właśnie, proszę bardzo. Dla odmiany taką właśnie chociaż kawiarnię. No i teraz możemy nie hotel, hotel to w przyszłości jak będziemy lotnisko robić. Na razie zróbmy po prostu coś takiego, proszę bardzo, niech to sobie jakoś będzie. No i teraz to my sobie rozpoczynamy te wszystkie budowy, no i to, co się da, oczywiście przypisujemy, czyli te wszystkie drogi, które da się wybudować, to ja sobie już przypiszę i niech one po prostu będą budowane. Teraz na pewno jeszcze podłączyłbym sobie jakoś to tutaj. To też możemy, no na razie to raczej nigdzie nie będą chodzić za bardzo, no ale możemy to sobie jakoś niby podłączyć. Możemy też dzięki temu zacząć jakoś budować, co będzie zawsze miało jakiś pozytywny wpływ. No i moje pytanie brzmi, czy tu będziemy tą drogę robić taką jako taką z chodnikiem. Ja myślę, że na takim fragmencie by się przydało jednak, więc tą przebudowę będzie trzeba zrobić w końcu. No na pewno drugiej drogi tu nie będę robić, ale jednak fragment drogi z chodnikiem by się przydał. Tylko że myślę, że na razie możemy zrobić też taki kawałeczek, żeby za szybko też z tym nie iść. Na razie po prostu niech się przebudowywuje coś takiego, żeby to też, wiecie, wszystko za szybko nie szło, żeby to nie było tak, że my teraz będziemy coś robić na szybko, byle było i to potem będzie nie miało większego sensu. Tak więc na spokojnie to róbmy, bez problemów. Niech to sobie działa. Czy mamy w końcu tą stal? No dalej tej stali nie ma. Pytanie moje brzmi, czy ta stal tam w ogóle jest w tym tutaj, w tym...
W tej hucie. No widzę, że raczej jej tutaj nie ma, poza tym mamy tu w ogóle jakieś koreczki. Brakuje węgiel. Czy brakuje węgiel, ponieważ tu nie ma znowu ludzi do pracy? W sensie, no też ludzie są do pracy, więc nie powinno być tak, że ich tutaj kompletnie tego węgla nie ma. Czekajcie, czy tego węgla nie ma tutaj, bo coś tu po prostu nam tego nie transportuje. Nie no, coś teraz idzie, tylko po prostu to jest od razu chyba wykorzystywane przez to, więc to za bardzo, no nie ma jak też funkcjonować, bo przypominam, że my też mamy cegielnię, która nam w miarę intensywnie te cegły produkuje, więc nie wszystko idzie do zużycia po prostu tej huty stali. No a ta huta stali bardzo dużo nam tego, nie oszukujmy się, po prostu zużywa. Coś mam w tym nosie i nie mogę tego wysmarkać. Masakra. Dobra, wracamy w takim razie do tego naszego osiedla. A jak to osiedle? Jest w ogóle tu budowane, no niby coś już jest budowane, ale idzie to w niektórych przypadkach bardzo dobrze, w niektórych trochę bardziej topornie, w zależności od tego, na jakim etapie jesteśmy. Część rzeczy się już wybudowała. Taki dom kultury widzę jest i z nim na przykład nie ma problemu. Mamy też na przykład ten kort tenisowy, mamy boisko piłkarskie, mamy boisko do siatkówki, no i oczywiście mamy też małą klinikę, chociaż tu akurat widzę, że jest z tym trochę gorzej, no ale jest. Więc też większość tych rzeczy się buduje, tu widzę, że też nie jest źle, więc nie powinno być dramatu żadnego. Ci pasażerowie są zawożeni, w sensie ci robotnicy, a pytanie brzmi, czy my tutaj też mamy trochę, w sensie teraz brakuje tlenku glinu, ale akurat przyjechały chemikalia, więc zaraz powinno zacząć funkcjonować, w sensie teraz brakuje węgla. Cudownie, uwielbiam, jak wszystkiego po prostu brakuje, ale węgla brakuje, rozumiem, po prostu nie mamy odpowiedniej ilości, w sensie teraz coś akurat po węgiel wyruszyło, no jasne, tylko że po prostu no my tam mamy cały czas tego mało. Niestety, no tutaj z tym węglem jest w ogóle lipa, dlatego że my go wszędzie potrzebujemy, a go po prostu nie ma. Więc jak to tu wygląda? No mamy taką kopalnię, no niby to jakoś działa, ale to idzie strasznie, strasznie powoli. Niestety te autobusy po prostu tutaj nie wyrabiają, mi się wydaje, za bardzo. No jak to tutaj wygląda? Gdzie mamy teraz w ogóle jakiś autobus, który tutaj jedzie? No ludzie. W sensie oni tu już przejeżdżają najróżniejszymi trasami, więc tutaj już też nie jest tak, że nie jadą tylko tą jedną. Pokażcie mi to w ogóle. Nie no, oni niby mają jechać tędy tak naprawdę cały czas. Tędy, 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 aż dotąd. Bo i teraz trochę objazdem tutaj jadą, ale to ze względu na przebudowę tego fragmentu po prostu objazdem sobie kursują. No i na przykład taki autobus, on sobie podąża, ale on już ma 3 godziny 36. No i co mi z takiego autobusu? No nic. Bo tam mamy objazd na tym fragmencie, on po prostu nie wyrabia, mi się wydaje, ten autobus za bardzo. Oni po prostu, ten objazd jest dla nich za długi. No ja staram się to jak najbardziej poprawić. W sensie wy moglibyście w ogóle jechać tędy tak naprawdę. Ja nie wiem, czemu wy krążycie gdzieś tam naokoło, jak wy moglibyście skorzystać z tego fragmentu tutaj, a nie gdzieś tam to objeżdżać naokoło. Pokażcie mi to jeszcze na chwilę. Pracownicy Węgiel Stolica 2. No przecież po co ty jedziesz tędy? Nie wiadomo mi po co tam kluczysz, jak ty możesz przejechać sobie tą prostą drogą. No chwileczkę, tak się nie będziemy bawić. Bo to jest dla mnie trochę bez sensu, takie krążenie nie wiadomo po co. Ustaw punkt trasy, proszę ciebie. I nie będziesz mi krążył bez sensu tam, bo to jest dla mnie absurd. Tylko proszę mi jechać prosto, a nie gdzieś tam kluczyć. Proszę mi jechać tędy, o. Bo to jest jakiś punkt trasy, tak? To ten punkt trasy sobie po prostu usuniemy i tyle. I będziesz teraz jeździł tędy, no hello. Nie dajemy się zwariować.
Nie musisz mi tam kluczyć gdzieś po tych ulicach, żeby... Nie musisz mi tam gdzieś kluczyć po to, żeby tylko przejechać przez ten punkt. To było kiedyś potrzebne, no a teraz skoro mamy taką nowoczesną drogę, to tak naprawdę mi to zupełnie potrzebne już nie jest. Możesz sobie jechać jak chcesz, no bylebyś jechał, tak? Bylebyś jakoś dotarł, bo to na przykład muszą tak krążyć naokoło bez sensu trochę, no bo ta droga prowadzi już tak naprawdę donikąd, do tych zakładów chemicznych, gdzie produkujemy trochę tych chemikaliów. No i tak to właśnie wygląda. No a drogi widzę się intensywnie tutaj dosyć budują, zaraz będziemy pewnie mieli już część gotowych. Bo to szybko idzie, nie ma co mówić, ale akurat budowa dróg idzie dosyć szybko. Jak tam ten węgiel, powiedzcie mi coś, chociaż tu w ogóle jest. Aha, teraz w ogóle nikogo nie ma, a ten przyjeżdża pewnie pusty. No tak, bo po co w ogóle inaczej, jak może przyjechać pusty. No ale to już tak po prostu będzie na ten moment. Ja nie wiem, czy to już jesteśmy w stanie zrobić. W sensie, no, niby możemy ich wozić z jakiegoś bliższego rejonu, tylko pytanie brzmi skąd, skoro ja tak naprawdę no, nie mam na razie bliższego rejonu, żeby ich wozić jakkolwiek, więc oni po prostu muszą być wożeni stamtąd, skąd są. Więc ciężko będzie tutaj cokolwiek kombinować, no po prostu tak na razie musi zostać tyle. Jedyne co mogę im zrobić, to mogę im więcej drzewek na razie dosadzić. To tak a propos, możemy sobie trochę tutaj właśnie takich krzewów dostawić, bo tu i tak już nigdy nic nie będzie raczej, bo tu mamy te przewody, więc przy przewodach ja się budować absolutnie nie będę, więc po prostu zróbmy trochę więcej tutaj drzewek, niech one w przyszłości sobie urosną, niech po prostu ich będzie tutaj trochę więcej. I tyle tak naprawdę. Natomiast no, mnie interesuje to, co oni by robili. No teoretycznie pociąg, ale pociąg nam zajmie bardzo dużo czasu jego zrobienie. No niby ten też jedzie, ale on ma już 2 godziny 40 podróży. Pytanie brzmi, czy on się wyrobi. Tu jedzie taki drugi na pusto. Na pusto to mnie akurat tak średnio interesuje, ten na pusto co może jechać, o. I po co? No i po co to wyprzedzanie? Po to tylko, żeby ten się musiał zatrzymać bez sensu, no ludzie. No tak nie róbmy, bo to jest trochę absurdalne, bym powiedział nawet. Oj, w ogóle zadowolenie już mamy 79%. No i, no nie! <laughs> I to jest absurd. To jest absurd, bo on... Nie, to jest po prostu jest żart w tej grze, no nie. Dobra, to w takim razie zrobimy też stację trochę bliżej, mi się wydaje po prostu. Zrobimy tu jakąś stację benzynową, wtedy będą mogli sobie tu bezpośrednio podjechać. Bo to jest chore dla mnie, nie? Żeby gdzieś tam sobie jeździć tylko po to, żeby zatankować, no ale rozumiem też trochę mechanikę działania tej gry, bo ona tak działa. No i jakby tutaj też może być stacja i możemy ją sobie też tutaj postawić. No ale niestety jest to na duży minus, ponieważ no będziemy mieli strat, tak? A ten co robi? Aha, ten tutaj też zawraca, widzę. No i ten teraz ma niby trochę tych ludzi, ale on najpewniej się nie wyrobi już. Zobaczymy, jak sobie poradzą następcy. Tutaj jedzie co? Tu jedzie pracownicy węgiel stolica, on też w ogóle... Aha, na razie tutaj te autobusy trochę bez sensu jeżdżą, bo one nikogo za bardzo nie wożą. One tak jeżdżą, byleby jeździć tak naprawdę, tak mi się wydaje. No ale dobra, niech sobie jeżdżą. A ten kogoś tam wiezie? Nie, bo już ci robotnicy się zaczęli po prostu wykruszać, zanim jeszcze dojedziemy tutaj. Super, bardzo, bardzo mnie to cieszy, po prostu genialnie.
I teraz jeszcze powiedzcie mi, jak tutaj sytuacja. No ten może zdąży, dobra, ten zdąży, a ten drugi też ma tylu robotników, nie no, ale ten też, aha, ten nie zdąży już, bo on już przecież chyba wraca po raz drugi, więc on już na pewno nie zdąży i ten jedzie w ogóle kompletnie na pusto, więc on też nie ma co się łudzić, że zdąży. No tak, mamy problemy z zasileniem, ale to jest naturalne, no ponieważ nie mamy ludzi w elektrowni węglowej, która nam miasto zasila, więc to jakby jest naturalne, że jak jesteśmy zasileni jedną elektrownią, to ona po prostu nam nie wyrabia i tyle. Zwłaszcza, że my coś tam regularnie tych dolarów też zarabiamy niby, chociaż my... Mam wrażenie, że my coraz więcej, że my po prostu coraz więcej musimy spłacać tego. Że my nie oddajemy tego, tylko my po prostu oddajemy to tak wolno, że to i tak nic nie daje za bardzo. No ale może ja się mylę, może ja się mylę, może jest inaczej. A jak ta stal, aha, tej stali tak nie będzie, no bo przecież jak nie ma tego, to nie będzie stali, nie? Jak nie ma węgla, no niby teraz jest. Zobaczcie, ile by mogło być, ile już mogłoby być tej stali, gdyby tego węgla było trochę więcej. Skoro my tego węgla mamy tak mało i skoro ten węgiel ledwo co do nas tak naprawdę przylatuje, no bo on ledwo co leci tak naprawdę, to może czasowo po prostu pozwolę sobie wstrzymać tą cegielnię albo ją mocno ograniczyć. Trudno. Na razie 10 osób. Mi zależy bardziej na węglu, a no wiecie, tam ta cegielnia to niech se będzie, może jej nie być, może być, ale to nie jest nieistotne. Mi w tym momencie zależy na tym, żeby ten węgiel był do huty stali dostępny, żebyśmy mogli to dosyć szybko tutaj tą stal produkować, bo tych pracowników jest naprawdę dużo i oni mogliby to sprawnie produkować, gdyby mieli na czym, bo jeżeli oni nie mają na czym tego produkować, to niestety, ale oni tego nie wyprodukują, choćby nie wiadomo jak chcieli, więc ja liczę na to, że po prostu tej stali będzie coraz więcej, tak że ona po prostu będzie mogła być w miarę sprawnie zabierana, a nie, że na przykład ten taki będzie mi jechał. Aha, on tak, o, jest chyba w końcu duża przepompownia wody, co? To jest to, co ja chcę? Tak, to jest to, co ja chcę, już ma 61%, więc idzie szybciej niż myślałem, więc może w końcu będzie ta woda i nie będzie wiecznie tych problemów. Nie będzie wiecznie tych problemów po prostu, bo można z tym zwariować. No ale cóż, no trzeba to jakoś przetrwać też. Trzeba to jakoś też przetrwać. Jak w tym bloku, aha, w tym bloku nikogo nie ma, no tak, ale ja tu nie zezwoliłem na wprowadzanie się, a w tych blokach oni będą się wprowadzać, w sumie to nie wiem, bo tu mamy taką zmienność tych dzielnic, bo tu mamy, to jest Ropnin na przykład, a tu jeszcze mamy Wojsimowo Osiedle Wola, tam gdzieś jest wcześniej też Czernaczowa, więc to są różne miasteczka, więc to też różnie tutaj po prostu wszystko działa. Ale co, w tych na przykład mamy dużo osób, no zobaczcie, w tych mamy 92% zadowolenia, 94% zadowolenia, 89, 87, 84. No to powoli zaczyna być średnie zadowolenie w naszej republice, bo my serio mamy tych ludzi już bardzo dużo i nasze średnie zadowolenie właściwie cały czas nieustannie wzrasta. Tam te 1300 osób, które są głodne, no to wiadomo, to jest, wiecie, to jest też tak, że po prostu czasami gdzieś tam ta ciężarówka nie zdąży dojechać, ale one obecnie teraz jeżdżą bardzo dobrze. Problem z elektroniką jest, ale też drobniutki. Z ubraniem właściwie nie ma problemu. Z ubraniami widzę, że już problemy tak naprawdę zniknęły i one po prostu Nie istnieją obecnie w naszej republice, więc bardzo, bardzo dobrze. Tutaj wszędzie będzie woda, jeszcze sobie tylko tak to szybko skontroluję. Czy tu wszędzie będzie prąd? Tak, tu wszędzie będzie prąd. Woda. Tak, ścieki. Przepraszam, gdzie są te ścieki? Tu. Aha, w tym bloku nie będzie. Chwila, chwila. W tym bloku nie będzie ani wody, ani prądu, ani ścieków. To nie, no w tego bloku na razie nie budujcie. Ja sobie go wstrzymam, o. A po co nie mają mi go budować, tylko po to i w ogóle tutaj jak już się wybudujesz, to żeby tu się nikt nie wprowadzał, bo to będzie po prostu klapa. Więc no fajnie byłoby też w ogóle wyasfaltować tą drogę, bo ona może być fajnym skrótem. Już w sumie jest fajnym skrótem, ale można by było, wiecie, jeszcze tutaj lepszą ją zrobić, tylko trzeba by było ją wyasfaltować, no ale to jeszcze trochę. Jak tam te asfaltowanie, co ostatnio robiliśmy, gdzieś tutaj to już się poasfaltowało, wszystko chyba tak. To, co już miało, to się w końcu poasfaltowało, więc możemy teraz trochę więcej tego asfaltować, czyli gdzie teraz będą objazdy? Zobaczmy sobie, gdzie tu będą teraz objazdy dla tych autobusów. Czy tutaj to dotyczy? No tak, tu będzie objazd. S2 też będzie pewnie jeździło objazdem, chociaż nie, S2 akurat tędy nie jedzie chyba. Nie, czekajcie, bo mi się nic nie wyświetliło teraz. S2, no S2 będzie też musiało kluczyć objazdem, bo niestety, ale ten fragment będzie od teraz zamknięty na czas remontu. No nie, przykro mi, ty jeszcze sobie jakoś przejedziesz, aha, już nie przejedziesz niestety, ale to pojedziesz jeszcze tam, dobra, to już sobie pojedziesz tamtędy jakoś jeszcze na objeździe, no bo na razie będzie trzeba po prostu tędy sobie wyjeżdżać trochę tak inną trasą niż zwykle, a S2 jak sobie poradzi, które jedzie właśnie sobie tędy teraz chyba, bo to jest S2, tak mi się wydaje, no właśnie, to on będzie teraz kluczył, którędy? Tędy, tak? On będzie teraz kluczył, no to niech sobie kluczy, przez jakiś czas tak będzie musiało być. No bo niestety, ale remont tej drodze się w końcu należy, no i podobnie możemy też wyremontować tą drogę, nie możemy, bo wtedy wyjazdu stąd nie będzie, więc tu musimy zostawić, ale możemy sobie w tym czasie wyremontować też tę drogę. Możemy wzdłuż niej zrobić tę drogę z chodnikiem, tylko moje pytanie brzmi, jak to wygląda. Węgiel stolica, no niestety, węgiel stolica będzie jechał objazdem, ale on sobie pojedzie tędy. Tędy będzie jeździł po prostu w obie strony, nie będzie problemu, myślę. Co tu jeszcze podjeżdża tak naprawdę z takich ciekawych rzeczy? Pokażcie mi to, czekajcie, czekajcie. Ten sam przystanek mnie interesuje, tam reszta tak nie za bardzo. Czekajcie, bo coś mi tutaj za bardzo skacze to. Chemikalia i cement stolica, tak? Chemikalia. No to chemikalia też będą musiały jechać objazdem, no i cement też będzie musiał objazdem, a tu co podjeżdża? Aha, tu S1 jedzie, no ale S1 to będzie musiało udać się po prostu objazdem.
Aha. No to on będzie musiał po prostu wyjechać tamtędy i trochę dookoła bardziej objechać, no ale to już się nic nie poradzi. W końcu remont tego musi nastąpić, więc myślę, że to po prostu wytyczmy do remontu i zobaczmy teraz, jak to będzie wyglądało. W sensie te autobusy teraz będą pewnie wracały w kółko jakoś. Chociaż ten jeszcze udało się mu wyjechać, a ten trudno, będzie krążył w kółko. Chyba że ja cię po prostu... Czekajcie, czekajcie, a może to spróbuję jakoś jeszcze, uda mi się coś porobić, żeby to jakoś uratować. Momencik, zaraz coś wykombinujemy, może żeby się udało jeszcze jakoś go uratować. Chyba nie za bardzo. Albo dobra, coś się uda, w sensie on będzie krążył teraz tutaj bez sensu. Więc chyba po prostu będzie trzeba go sprzedać. No trudno, jeden pojazd będzie sprzedany, ale trudno się mówi. Jak to teraz będzie wyglądało? Pokażcie mi, czy dobrze popatrzyłem na to. A, okej, czyli te będą objeżdżały sobie to tędy. Dobra, te będą to objeżdżały tędy. Te będą jechały tu. No dobrze, to one będą wyjeżdżały tamtędy, czyli dobrze to wszystko jest. A S1 jak będzie jechało, bo S1 tu może mieć więcej kombinacji, chociaż nie, S1 nie powinno mieć kombinacji, no będzie miało trochę pokręconą trasę tutaj. No ale czasowo tak po prostu być musi, no bo inaczej ja tego nie widzę. Za jakiś czas będzie lepiej, spokojnie, natomiast na razie no po prostu te remonty muszą się w końcu odbyć. No i muszą się odbyć w jakimś czasie, no, znośnym w miarę, więc no. Jest przepompownia, czyli rozumiem, że tutaj już jest woda, tak? Tak, jest woda, więc oni nie powinni już absolutnie mieć tego problemu, więc powinni być w ogóle happy. Aczkolwiek tu im brakuje... Jakim cudem wam żywność brakuje, skoro tu macie żywność? No kochani, no trochę jednak szanujmy się. Aha, i tu wam mogę w ogóle zezwolić na zamieszkiwanie. Jak ktoś chce, wprowadzajcie się naprawdę, bo nie ma problemu. Ja akurat już tutaj jest wszystko gotowe, więc możecie się jak najbardziej wprowadzać. Widzę, że część dróg już jest gotowa, tylko brakuje teraz części elektrycznych. No a te części elektryczne są produkowane ze stali i pewnie nadal brakuje nam węgla, co czyli znowu to samo. No nie, nawet stal jest jakaś, tylko po prostu wydaje mi się, że jest jej za mało na razie. No a węgla jest dużo, no nawet tutaj jest, patrzcie, tu jest nie wierzę, do pełna, słuchajcie, 495 ton oni przetwarzają. Czyli razem te dwa po prostu, słuchajcie, no robią tego nieziemską ilość, widzę. Więc to naprawdę powinno teraz już to funkcjonować wydajnie, tylko to jakoś tak, nie wiem, mam wrażenie, że na raty się przesypuje, chyba nie, po prostu to jest od razu zużywane przez to tak naprawdę. No i ewentualnie też przez tą cegielnię, która też tego, pomimo tego, że jest bardzo ograniczona i tak tego masę zużywa, więc to raczej nie jest problem. Tutaj widzę, że przy wyjeździe jest delikatny koreczek.
Aczkolwiek akurat w tym miejscu koreczek jest jak najbardziej znośny. Najważniejsze, żeby tam byli ludzie i w tym drugim też, żeby jacyś ludzie byli, żeby to się po prostu mogło wszystko produkować. Chociaż tu już widzę, że jest ten magazyn pełen. Serio? Ty, bo to jest pełne tutaj. To nie nadążają z wywożeniem tego? Nie no, coś powinni wywozić jednak. Czekaj, gdzie mamy to centrum dystrybucyjne? No to jest to oni tam niby stoją, chociaż pewnie jakieś dwa inne jadą. Ale rozumiem, że tutaj też mamy żywność, tak? No tutaj też jest jej pod dostatkiem, czyli po prostu już zawieźliśmy jej tyle, że nie ma sensu jej tak naprawdę przewozić, rozumiem, tak? Po prostu. No okej, no mi się to bardzo podoba, jak najbardziej. Najważniejsze, że wydajność tej kopalni skoczyła w końcu troszkę, że tutaj mamy w końcu troszkę tego więcej, bo może w końcu będzie jakiś zapas tutaj, chociaż na razie spokojnie z tym zapasem, ale liczmy na to, że w końcu jakiś zapas powstanie i że już chociaż nie będzie takiej treści problemów, że chociaż trochę tej stali będzie już więcej. Ja wiem, na razie to może nie idzie jakoś super szybko, ale spokojnie będzie szło lepiej, tylko po prostu trzeba jeszcze trochę poczekać. Ludzie się nam do miasta po prostu wprowadzają drzwiami i oknami, jak widać, proszę bardzo. Idziemy ostro do góry i mam nadzieję, że już teraz żadnego upadku w bliskim czasie nie będzie. No ja Wam za dzisiaj bardzo serdecznie już dziękuję. Jak widzicie, niestety trochę mam katar. Natomiast ponadto Wam bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Jeśli Wam się podobało, to oczywiście zostawcie łapeczkę w górę. No jeśli nie, zostawcie łapeczkę w dół, ale mam nadzieję, że takich łapeczek nie będzie. No a jak już Wam się nie będzie podobało, to chociaż napiszcie, co Wam się nie podobało, czy macie jakieś sugestie i rady. A jak Wam się podobało, to też napiszcie, co Wam się podobało i w ogóle napiszcie, nie wiem, jak macie jakiś pomysł na nazwę miejscowości, czy po prostu jakąś emotkę, jak chcecie wysłać, śmiało, sekcja komentarzy jest Wasza. Ja Wam dziękuję, do zobaczenia w tej serii w czwartek. Cześć i pa pa.